Od razu kurwa mówię, że jak nie jesteś zjarany, to wypierdalaj po bongo, zajeb się na dupsku i kurwa słuchaj tych jakże pięknych historii niczym serek spod napleta papieża, haha hu hu hi hi. Stoi se babcia na peronie i znowu jebana larwa marudzi, bo jej pociąg spierdolił i musiała kurwa czekać te 3 minuty i poszła do konduktora i zajebała mu torbą z kartoflami w ten jego zajebany cymbał, a konduktor się wkurwił i wyjebał pasożyta pod pociąg. Jedzie se małolat na podpierdolonym BMX-ie ze złomu i widzi starą larwę, która rusza się jak rozdziewiczona gorylica po stosunku z chomikiem i małolat jedzie i wpierdolił się w nią niczym Titanic w ponton zrobiony z kondonów i w końcu stara larwa zdechła. Na ławce siedzi dwóch żuli, jeden nazywa się Janusz, a drugi Zygfryd i ten pierwszy żul wyjmuje jabola spod pazuchy i konsumuje go, a gdy skończył, to wyjebał butlę w krzaki, aż nie trafił w Zygfryda szczającego na stary tapczan koło Biedronki. A Zygfryd dostał tą flaszką w beret, aż się przekręcił i obsikał sobie całe spodnie i gdy wstał za trzecim razem, to podniósł tą flaszkę, naszczał do niej po jabolu i rzucił kurwa w wejście do Biedronki i ciecie go złapali i dostał sromotny wpierdol. A Janusz później stoczył się pod ławką, ale nagle sobie przypomniał, że ma jeszcze 4 złote, jak zajebał małolatowi pod sklepem i poszedł do tej Biedronki, depcząc te szczyny zmieszane z szkłem pachnące jak pachy starej dziewicy. I wziął jedną amarenę truskawkową, ale zastanawiał się, czy nie wsiąść małpki za 3,99 zł i jak już kupił tą amarenę, to poszedł se pod ławkę i się znowu stoczył abstynent jebany. Stoi policjant, który nazywa się Eustachy i podchodzi do niego pies i szczy mu na buty, to Eustachy wyjmuje sztuczne dildo i ćwiartkę gorzkiej i zapierdolił psu w łeb, a następnie zaczął konsumować tą ćwiartkę alkoholik jebany. Już kurwa koniec tych jakże pięknych historii z dupy wziętych, już mnie kurwa język napierdala od tego kwakania i daj łapkę, bo ta stara larwa przeżyje i złoży ci jaja w piekarniku i nasra ci na dywan.